Tymi inwestycjami żyją wszyscy. Sprawdziliśmy, na jakim są etapie i mamy informacje z pierwszej ręki. Mowa tutaj oczywiście o obwałowaniu, czyli zabezpieczeniu przed powodzią Krosna Odrzańskiego, a także inwestycji związanej z podniesieniem zabytkowego mostu. Na finisz tych zadań trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Sprawdziliśmy, jak wyglądają poszczególne etapy inwestycji.
Tutaj jeśli chodzi o zaawansowanie prac budowlanych, one są prowadzone w ramach zadania pod nazwą Zabezpieczenie przed powodzią miasta Krosno Odrzańskie, prowadzonego przez spółkę Budimex. Szacujemy, że to zaawansowanie prac sięga obecnie blisko 50%.
9 odcinków wałów przeciwpowodziowych, do tego 5 kanałów ulgi. Razem to kilka kilometrów działań na terenie Dolnego Miasta. Koszt tej inwestycji to 117 milionów złotych.
Tutaj między innymi wykonywane są prace związane z formowaniem nasypów korpusów wałów, narzutów kamiennych na skarpach, budową ścian żelbetowych, czy na przykład instalowaniem tak zwanych przesłon przeciwfiltracyjnych.
Zakładany obecnie termin zakończenia inwestycji, jaką jest zabezpieczenie przed powodzią miasta Krosno Odrzańskie, to początek 2023 roku. Utrudnieniem może okazać się historyczna część Krosna Odrzańskiego.
Ta inwestycja jest o tyle nietypowa, że jest prowadzona pośród dosyć historycznej zabudowy, tak? Więc te prace budowlane muszą być prowadzone z poszanowaniem dla zabudowy Krosna Odrzańskiego i tych zabytkowych obiektów, które są zlokalizowane w sąsiedztwie tych powstających wałów.
W tym samym czasie prowadzone są także prace związane z podniesieniem zabytkowego mostu na Odrze. Najpierw jednak musi powstać most tymczasowy.
No jeśli chodzi o sam most tymczasowy, no to tutaj według obecnej wersji harmonogramu prac ukończenie tej tymczasowej przeprawy spodziewane jest w ciągu kilku najbliższych miesięcy. My szacujemy, że ten proces udałoby się zakończyć mniej więcej w sierpniu, być może na przełomie sierpnia i września tego roku.
Obecnie finalizowane są prace polegające na wykonaniu przewiertu pod dnem Odry. W tym przewiercie ma zostać poprowadzony wodociąg. W planach jest także budowa ronda przy obecnym moście, to jednak nastąpi po przełożeniu ruchu na most tymczasowy. Termin końcowy całego kontraktu podniesienia mostu to czwarty kwartał 2023 roku.